Witam wszystkich jakże w tym cudownym odcinku. Szybka informacja dla wszystkich, jest darmowy farming FS19. Jest on na stronie Epic Games. Polecam sobie odebrać, nie wiem, jak długo będzie. Ogólnie no polecam gierkę i tak dalej. Kurde, mój komputer to się tak ogarnia. Ale tak, zakładacie sobie szybko konto na Epic Gamesie, na przykład przez Google'a, logujecie się jak tam chcecie i macie tu już piszę za darmo jest napisane, to nie jest żaden fake, ja już sobie no jest po prostu na wyprzedaży i Epic Games dało przecenę. I tutaj macie, klikacie tutaj, jak jest to, jak to było, coś w tym stylu, że nie kup, tylko no mniejsza z tym, będziecie mieli taki żółty przycisk. Naciśnijcie go i wtedy odbierzecie, macie tego. Musicie tam wyrazić zgodę, coś w tym stylu. Zaraz zobaczymy. Zaraz wam to zobaczę. Musicie po prostu potwierdzić zamówienie. O, tu macie przejść do zamówienia, coś w tym stylu. I tutaj tej metod płatności nie będziecie mieli, po prostu macie cenę przekreślone to na 0, 0 VAT-u, 0 nic. Tu nic nie musicie klikać, tylko klikacie zamów i macie już farminga za darmo.